Skocznia Hochfirstschanze to obiekt, który kibice skoków narciarskich znają doskonale i na szczęście znów będzie ona w tym roku gościć najlepszych zawodników świata. Ale jaka jest jej historia i jak szczęśliwa ona jest dla polskich skoczków, o tym pokrótce opowiem w tym materiale. Dobry wieczór, z tej strony Wojtek, szef kanału Przedskoczek i zapraszam na wysłuchanie historii skoczni w Titisee-Neustadt w wydaniu telegraficznym, ale z ciekawymi wątkami w tle. Samo miasto Titisee-Neustadt znajduje się w południowej części Niemiec, w kraju związkowym Badenia-Wirtembergia. Co ciekawe, nazwa tego miasta to tak naprawdę dwie odrębne dzielnice, ponieważ Titisee i Neustadt są oddalone od siebie około dwóch kilometrów. Titisee znajduje się nad jeziorem o tej samej nazwie, czyli właśnie Titisee, zaś Neustadt nad jeziorem Wutach. Sama skocznia znajduje się u, na zboczu góry Hochfirst w Schwarzwaldzie, na której usytuowany jest właśnie ten obiekt i od której dzierży on swoją nazwę, czyli Hochfirstschanze. Pierwsza skocznia u zboczu tej góry powstała w latach trzydziestych dwudziestego wieku i mierzyła sześćdziesiąt metrów. Uroczyste otwarcie miało miejsce jednak dopiero trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku podczas konkursu sylwestrowego, gdyż z uwagi na fatalne warunki pogodowe wcześniej nie udało się przeprowadzić inauguracji tego obiektu. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym na północnej części góry został wybudowany obiekt mierzący aż osiemdziesiąt metrów. I to właśnie na tej północnej części osiemdziesięciometrowa skocznia przeszła kilka przebudów. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku przebudowano najazd i próg owej skoczni, co wydłużyło skocznię i miała ona w ten czas punkt K usytuowany na dziewięćdziesiątym metrze. W końcówce lat osiemdziesiątych, to jest w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym, został zmieniony profil zeskoku i przeniesiono punkt K aż na sto trzynasty metr. Warto dodać, że na tym obiekcie o punkcie K na sto trzynastym metrze rozegrano w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku pierwszy w historii konkurs Pucharu Kontynentalnego, którego zwycięzcą był urodzony w Sankt Johann austriacki skoczek narciarski Matthias Wallner. W dwa tysiące pierwszym roku dokonano kolejnej modernizacji skoczni w Titisee-Neustadt i za kwotę trzech przecinek siedmiu miliona euro ukończono rozbudowę obiektu, dzięki czemu możemy oglądać na niej zawody z cyklu Pucharu Świata. W dwa tysiące trzecim roku dokonano drobnej przemiany, co poskutkowało przemieszczeniem punktu K na metr sto dwudziesty piąty, który mamy aż po dziś dzień. Warto zaznaczyć, że owa skocznia nie posiada stałego sztucznego oświetlenia, skąd my to znamy, prawda, Innsbruck, I montaż takiego oświetlenia jest tylko w ten czas stosowany, gdy zawody Pucharu Świata w skokach narciarskich są rozgrywane w porach popołudniowych i wieczornych. Pierwszym rekordzistą skoczni Hochfirstschanze po przebudowie w dwa tysiące pierwszym roku został Sven Hannawald, uzyskując aż sto czterdzieści pięć metrów. Z kolei w lutym dwa tysiące siódmego roku rekord ten wyrównał Adam Małysz i obaj panowie byli rekordzistami skoczni aż do marca dwa tysiące szesnastego roku.
W swojej karierze mocno poszedł w górę. Daleko, daleko jest, wylądował! Brawo, brawo, brawo! Kapitalnie! A więc nie ma żadnych wątpliwości, kto tu jest najlepszy. sto czterdzieści pięć metrów, rekord skoczni wyrównany Svena Hannawalda. Pięknie, proszę Państwa, pięknie!
Gdy podczas kwalifikacji rekord został odebrany przez młodego wówczas Słoweńca Domena Prevca. Skocznia ta była bardzo szczęśliwa dla polskich skoczków, głównie za sprawą Adama Małysza, który wygrywał tam aż trzykrotnie, raz w dwa tysiące pierwszym i dwukrotnie w dwa tysiące siódmym roku. W późniejszych latach wygrywali tam Kamil Stoch oraz Dawid Kubacki. Ten ostatni święcił swój triumf na Hochfirstschanze w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, gdy był dominującym skoczkiem na początku sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego i podczas tamtych zawodów, gdzie po raz ostatni polski skoczek wygrał, miał żółty plastron lidera generalnej klasyfikacji Pucharu Świata. Mowa oczywiście o Dawidzie Kubackim. A jak wy, drodzy widzowie, wspominacie skocznię w Titisee-Neustadt? Swoje spostrzeżenia i wspomnienia możecie wpisać w sekcji komentarzy pod tym filmem. Będzie mi niezmiernie miło, jeśli zostawicie komentarz, e, łapkę w górę dla zasięgu oraz subskrypcję na kanale Przedskoczek. A ja dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam także do rejestrowania się do Typerka na stronie Winterbets z kodem Przedskoczek. W ten czas będziecie mogli wytypować najlepszą dziesiątkę danego konkursu Pucharu Świata w skokach narciarskich i sprawdzić swoje umiejętności przewidywania potencjalnego top dziesięć danego konkursu. No, mam nadzieję, że Wam się ta zabawa spodoba. Już wiele osób się zarejestrowało z tego linku, więc warto by było, żebyście i Wy, jeżeli jeszcze z jakichś powodów nie dołączyliście do tego typerka, zapraszam bardzo, bardzo serdecznie. A tymczasem do usłyszenia i do zobaczenia przy okazji kolejnych odcinków na moim kanale. Ciao!